Będę mówić, przyjacielu. Najchętniej milczałabym. Ale milczenie nie jest żadnym rozwiązaniem. Milczenie nie wyjaśnia nic. A ja usiłuję wciąż na nowo wyjaśnić sobie i tobie, że to, co uczyniłam, nie było zdradą. Nawet wtedy, gdy zapragnęłam umrzeć. Nie popełniłam zdrady i nie zawiodłam twojej wiary we mnie. I dlatego, przyjacielu, przeciwko twojemu milczeniu będę się bronić słowami. Chcę ci przypomnieć siebie taką, jaką byłam przez te wszystkie lata. Dni, podczas których nasze myśli płynęły równolegle. <laughs> Wystarczyło napisać list, wyciągnąć rękę, aby napotkać twoje przyjazne słowo, twój przyjazny gest. Chcę przywołać naszą przeszłość, naszą wspólną przeszłość. Chcę, abyś na tych kartkach, które białe jeszcze piętrzą się przede mną, odnalazł drganie mojego żywego serca. Wiem, że będziesz słuchał z wielką cierpliwością. Inaczej nie odważyłabym się pisać. Jakże niełatwo przychodzą mi słowa. Jakże niełatwo oporne słowa łączą się w zdania. Daleko mi do płynności twojego stylu, do odwagi, z jaką posługujesz się karkołomną metaforą. Ale nie o to w tym wszystkim chodzi. Zdarzenia, o których chcę ci opowiedzieć, znasz równie dobrze jak ja. Moje słowa mają być tylko drogowskazem, który powiedzie cię w dobrze znanym kierunku. Daj rękę. Pójdziemy razem wstecz po naszych wspólnych śladach. Pozwól, że poprowadzę cię raz jeszcze.